Siema, witam w kolejnym vlogu. Tak jak wspominałem w ostatnim materiale, niestety jeszcze nie mam wszystkich przewodów, więc na pewno nie wykonam wszystkiego, co bym chciał zrobić dzisiaj. Ale to też zobaczymy, ile sił będzie i chęci, bo jest dość zimno, -1 na zewnątrz. I tak jak stoi i nagrywam, to już czuję, że zaczynam marznąć dość mocno, więc nie będę długo gadał i biorę się za robotę. Dzisiaj będzie przede wszystkim test drabiny. Drabina kupiona z miesiąc temu, czekała na swój czas i się doczekała. Dzisiaj będą lekkie prace wysokościowe, że tak powiem. Chciałbym zrobić bruzdy z włączników światła do sufitu. Być może od razu bym przeciągnął przewód, bo akurat ten przewód mam, ale to zależy, czy przewód przejdzie przez peszel, który też mi został, którego nie używałem. Może być to trudne, bo peszel, z tego co pamiętam, był brany pod przewód 3x2,5, a ja chcę przeciągnąć przewód 4x1,5, on jest trochę szerszy, więc może być to niewykonalne, ale to zobaczymy zaraz. W pierwszej kolejności biorę się za rozpakowanie drabiny, spróbuję ją złożyć, zobaczymy, jak to wygląda, czy to będzie w miarę bezpieczne do stania. Podobno udźwig do 150 kg. Ja ważę zdecydowanie mniej niż 150 kg, być może trochę za dużo, ale zdecydowanie mniej niż 150 kg, więc powinno dać radę. Jedziemy z tematem. Drabina rozstawiona, w zasadzie nie było to nic trudnego, żadna instrukcja obsługi nie jest potrzebna, bo wszystko intuicyjnie działa. Cztery śrubki trzeba było przykręcić, żeby nóżki przymocować do niej. No i stoi. W zasadzie najtrudniejszą pracą to było złożenie tego do kupy, bo jest zimno, a drabina jest prawdopodobnie aluminiowa i ona jest jeszcze bardziej zimna niż jest zimno, no i ręce po prostu zamarzają w chwilę. Dobra, wchodzę na nią i przeprowadzamy test, czy nie pójdzie pod moim ciężarem. A ja ważę około 106 kg, bym powiedział, w ciemno, może 107, no nie ważyłem się od kilku dni. Walczę z tym, być może kiedyś będzie mniej tej wagi, prawdopodobnie tak, zobaczymy kiedy, bo różnie bywa, wiecie jak jest. Jak ktoś lubi żreć, no to lubi żreć i tak to wygląda. Dobra. Naprawdę, naprawdę solidnie to wygląda. Okej. No.
Naprawdę solidnie. Powiem szczerze, że nie podskoczę, bo się boję <laughs> na środku. Chodząc po niej nie odczułam strachu, ale skakać nie będę, bo się boję. Szkoda, że producent nie pomyślał, żeby dać jakąś stopkę tu pod spód. Regulowaną wysokościowo i to by rozwiązało problem prawdopodobnie, bo człowiek by się nie bał tak bardzo. No szkoda, tak jak powiedziałem, że producent nie pomyślał o jakiejś stopce na środku, bo to załatwiłoby problem dla większości ludzi, którzy by się bali chodzić po takiej drabinie. No ja się chodzić nie boję, ale skoczyć to już mam lekką obawę, bo trochę inny ciężar mój będzie, jak będę skakał. Przy lądowaniu będzie to dużo większy nacisk, no i mogłoby się złożyć, więc nie będę nawet ryzykował. Na chwilę obecną uważam, że to był udany zakup, bo będzie super wygodnie na niej pracować. No i czas pokaże, czy się połamie, czy się nie połamie. Będziecie tego świadkiem prawdopodobnie. Nie przedłużając już tutaj z tą drabiną, bierzemy się za robotę. Ogarniamy bruzdy. Pierwsze bruzdy ogarnięte. Sprawdziłem właśnie, że przewód przejdzie przez peszel. Jak to ja mówię, na chama, na gada, ale przejdzie. Także przewód przeciśnie się, więc spoko. Nie muszę kupować innego peszla. Ale tak sobie myślę, że nie ma sensu dla mnie teraz od razu kable rozciągać, z tego względu, że tu trzeba będzie dużo liczyć, dużo biegania, skakania będzie i bez sensu trochę. Wezmę się wszędzie, poogarniam bruzdę, a potem jak będą jeszcze chęci, to zajmę się kablami, na takiej zasadzie zrobię. Bo też nie lubię robić w burdelu, że tak powiem, a narobiło się tego burdelu dość sporo. Więc sobie po prostu będę skakał z miejsca do miejsca, później posprzątam wszystko i zobaczymy, jak dalej to będzie wyglądało.
Okej, na dzisiaj chyba będzie fajrant, bo w zasadzie już jest tak zimno, że mam dość. A też już dobija godzina 13, więc trzeba się zbierać do chałupy. Zostały mi dwa pomieszczenia do bruzdowania, plus jeszcze tam w łazienkach, wiadomo, trzeba będzie coś pobruzdować, bo tam kabli trochę więcej będzie szło po ścianie. Ale to na następny raz sobie ogarnę. W międzyczasie prąd mi zaczęło wywalać. Dwa razy mi wywaliło prąd, aż się przestraszyłem w zasadzie, bo w pewnym momencie jak wybiło prąd, to w rękach kable miałem i tak lekko to poczułem, ale to było bardzo leciutko. Okazało się, że końcówka przedłużacza upierdzielona była, urwała się w zasadzie. Zarobiłem ją i jeszcze prawdopodobnie pożyję jakiś czas, także spoko. Muszę posprzątać jeszcze chałupę i będę jechał, chociaż dostaję sygnały, że szklanka na drodze. Jak rano mówiłem o wszystkich ciapach za kółkiem, to teraz to dopiero się będzie działo. Znaczy teraz to wiadomo, to i ja będę spokojnie jechał, no bo jest takie lodowisko, że głowa mała. Mam nadzieję, że na drodze wygląda to lepiej, bo pod domem to ziemia jest pokryta lodem. Masakra jakaś. Jeszcze taki szybki update z wizyty u ortopedy, bo byłem właśnie w zeszłym tygodniu. Zrobił mi zdjęcie RTG, czego nie chciałem robić, bo kolejka była straszna, ale niestety musiałem zrobić. Lekarz nie chciał mi dać skierowania na rezonans bez RTG, więc ogarnął mi zdjęcia. Chyba ze 4 czy 5 godzin siedziałem ogólnie u ortopedy. Najpierw 2 godziny w kolejce do lekarza, później prawie 2 godziny do RTG, później kolejka na wydanie zdjęcia, później znowu do lekarza i jakoś tak to zleciało. Na szczęście miałem telefon, więc nie było tak źle. Pamiętam kiedyś, jak chodziłem do lekarza, jeszcze nie było smartfonu, to była dopiero katorga. 4-5 godzin siedzieć w kolejce, no nie? Teraz to jak się ma telefonik, no to czas leci jakoś szybko, nie ma problemu takiego, tylko szkoda czasu. No i okazuje się, że mam braki mazi w kolanie, czymkolwiek to jest. W zasadzie w dwóch kolanach ten problem występuje. Wygląda to w ten sposób, że od góry i od dołu ta maź występuje, a na samym środku jej nie ma. Więc dostałem jakieś tabletki, zastrzyki w pupę. Także spoko, chociaż jeszcze nie zacząłem kuracji. W zasadzie myślałem, żeby samemu zrobić sobie te zastrzyki, ale żona wczoraj mnie nastraszyła, że jeżeli trafię w jakiś nerw, no to mogę wylądować na wózku i teraz sam nie wiem co i jak. Być może do lekarza rodzinnego zadzwonię i prawdopodobnie będę musiał do nich jeździć i oni będą mi te zastrzyki robić. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. A w przyszłym tygodniu mam wizytę umówioną na rezonans, bo dostałem też skierowanie na ten rezonans magnetyczny na jedno kolano.
I co ciekawe, oczywiście w Białymstoku kolejki na rezonans magnetyczny to są na styczeń, luty, bardziej na luty, przyszły rok oczywiście. A wszystkie miejscowości wokół Białegostoku, gdzie są szpitale, kolejka jest tydzień, dwa. No i oczywiście udało się umówić, więc jadę do Siemiatycz. Tam najszybciej się dodzwoniłem w zasadzie, bo największy problem był z dodzwonieniem się. Tydzień czasu oczekiwania. Pojadę, zrobią, zobaczymy co i jak. Jak będę miał już jakieś konkretne inne informacje, to też się z wami chętnie podzielę. Mam nadzieję, że nie będzie to tak źle wyglądało, jak sobie to w głowie ułożyłem. Chociaż w sumie wolałbym, żeby była jakaś operacja, żeby było z głowy, niż żeby były jakieś leki podawane czy coś, no bo to wiadomo. Już operacja to raczej nierealne, no bo chodzę normalnie, to noga boli po wysiłku. Chociaż cholera go wie, bo się nie znam. Dobra, bo znowu się rozgadałem i znowu zaczynam piekielnie marznąć, ręce już mi odpadają. Biorę się za sprzątanie i będę leciał na chałupę. Do następnego.